No hej widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dragon Ball Xenoverse. To już jest trzydziesty pierwszy odcinek i od razu chciałem wam bardzo podziękować za czterysta subskrypcji, to jest naprawdę bardzo dużą liczbą, to jest już prawie pół tysiąca i mam nadzieję, że będzie jeszcze drugie tyle niedługo. Naprawdę jestem z tego powodu bardzo dumny, a Kulina mi to strasznie pika, bo ma coś mi do powiedzenia. Jedziemy dalej z sagą G T. Teraz zmierzymy się prawdopodobnie z Androidem numer siedemnaście, ale nie spoilerując, przejdźmy do rozgrywki.
巻物、見つけておきましたよ。
Znalazłem zwój, no nic nowego, Trunks, znowu, no bardzo się cieszę, że znalazłeś ten zwój.
デ ビー、あいつは危険です。
Trochę głośno mi ta gra chodzi mimo wszystko.
く れぐれ も気 をつけてください。
そうね。トランクスまで操るような、恐ろ。
Mhm.
え、ええ。
Ale co, Trunks, no ale co?
ま あ、トランクスはドミグラにも操られてたけど。
No był.
ど、ドミグラの時は確かに俺 でしたけど、こ の俺は 俺じゃない別の 俺で。
No nie zwykły ja, no to jest taki sam zwykły ty, jak i ty teraz tu w tym czasie, a tamten jest w innym czasie, no i tyle, wszystko rozumiecie, nie?
俺 じゃない別の俺って、それ結局俺ってことじゃないの？
<laughs> No, dobre pytanie, najwyższa kaj czasu to jest jeden dobry tekst, który powiedziałaś, no.
え、それは、そうかもしれません。も、もう、俺のことはどうでもいいじゃないですか。
Nic ważnego.
はい。この巻物に異変が起きていました。
Ale ruszaj ustami, jak do mnie mówisz.
す ぐ に向かってください。
トランクス、今ごまかしたでしょ。
No, sprzeczka między Trunksem a Kaioshin czasu, no naprawdę kwintesencja tego odcinka. Panika, połączenie zaświatów i ziemi, pokonaj dwudziestu wrogów. O proszę bardzo, pokonujemy dwudziestu wrogów. Ej, no proszę nie psuć tych domów i... Hm. No, no, ja wam dam, szczyle. Dajcie mi chwilę czasu, muszę sobie to przyciszyć. Nie kamery, cholera. Cyk i cyk. O, os, os, no. No to pójdzie bardzo szybko chyba. Są tylko troszkę mocniejsi od Saibamenów. O kurde. To było wszystko dobre, gdyby... Gdyby mi nie strzelali w plecy tamci cholerniki jedne. Dalej głośno to jest, no ale ciul, już tyle wytrzymam. Nie słyszę w ogóle ani swoich myśli, ani, ani swo- tego, co mówię. Mam nadzieję, że nie mówię głupot. Co jest do cholery jasnej, no. Ale was wszystkich teraz zmiotę. Trzech na raz. Poszli, paszą won. A, no, żadnego nie trafiłem. Tragedia po prostu. No ten kurde będzie się chronił.
さっきの話ですけど、俺じゃない別の俺っていうのはですね、昔、俺 がタイムマシン で会議をしてしまったことで、歴史が増えてしまったことがあるんです。
Ja ci kurde dam.
その、俺が増やしてしまった歴史の俺が、そして
Ej, tak w ogóle mam do was pytanie, tylko zrobi się luźniej trochę.
こうしてあなたに話しかけている。
Proszę o pomoc, bo, bo nie ogarniam troszkę.
タイムマシンで移動 し た方の
No to za chwilę jak przestanę dostawać baty od takich dziadów.
こっちの俺も、でも俺ではなくて、
No fuck, no ile jeszcze? Ja nie wiem, nie, co ten Trunks do mnie mówi. Szlak by to trafił.
今はとてもいいですよね。
Nie, no po prostu nie. Ja pieprzę. No tak, no tak, no obronił się, obronił się od Final Flasha, tak, zwyczajnie po prostu wyciągnął ręce do przodu i obronił się od takiego ataku, no. Super po prostu. Aż mi się wierzyć jeszcze, że nie chcę, że taki szczyl ma więcej e, kondycji ode mnie, nie? Że, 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 że taki Final Flash nie potrafił przełamać jego, jego obrony. Fuck! Poszło dwóch za jednym razem. To jak tu dostać dobrą ocenę od Son Goku, skoro ja dostaję od nich tak ostro po dupie? Czas na karę. Dobra, jednak jeszcze nie czas na karę. Fuck! No ile razy jeszcze to użyjesz, człowieku? Czy czym ty jesteś tam? O fuck. Ile mi zabrali? No ilu ich już zabiłem, ja nie mogę. Ile razy jeszcze muszę... Fuck. No nie mogę, no nie mogę, nie mogę, nie mogę. O, oni się fajnie teraz poustawiali, ale was walnę, ale was walnę. Albo jednak nie. Naprawdę, ludzie, tracę cierpliwość. Masz. No po prostu nie wierzę, no.
No fuck, nareszcie. Ja pieprzę. No dzięki, Son Goku, no, że doceniłeś moje starania. Dalej lecimy. Lecimy dalej, może już nie będzie tak bardzo irytująca ta, ta misja patrolu czasu.
お前なかなかやるじゃない。
No nie, no cały oddział Ginyu i Nappa do tego jeszcze, no nie wierzę po prostu. Chociaż po kolei byście się bili, nie? Masło! To chyba będzie trzeba troszkę... Nappa kapitanem oddział Nappa, a nie oddział Ginyu. No dobra, to tu chyba trzeba będzie pospamować już troszkę...
しいですよ。ギニューがいないのに、ギニュー特戦隊だなんて。
Troszkę ekstra atakami.
驚いているようだな。かわいいやつめ。
我々はネオギニュー特戦隊。全宇宙の精鋭を集めたエリート中のエリート部隊だ。俺たちはナメック星でやられた俺たちの仇をからはるばるやってきたのだ。
Jakaś tam moc chyba dostał. Trzeba się jednym zająć, tam reszta, że mnie teraz gdzieś tam obija, to się nie mogę tym przejmować, tylko muszę po prostu, jak już zacząłem jednego, muszę skończyć jednego. Żeby było jednego mniej od razu, a nie jak się zajmę po trochę wszystkimi. Chociaż mógłbym tak po trochę wszystkimi się zająć, zrobić im właśnie... Oj, przyjdzie ktoś chyba z pomocą. No nareszcie, Boże, ile to trwało, Trunks. Czemu się Nappie...
やられちまったのか。
Czemu się Nappie otworzyła energia do kurde no. Dobra, Nappa poleciał.
さっきのミスを挽回しろ。
W sumie tak swoją drogą Nappa i Recoome są podobni, co nie?
そうはいくか。お前こそ地獄に送り返してやる。
No tak, myślałem, tych szybko pokonamy, proszę bardzo. Raz, raz. Ale by było ładnie.
の青い半径、バータ様の実力はこんなもんじゃないぞ。
バータのスピードには要注意です。
Nie to.
見失わないようにしてください。
Barty sama już nie ma, został Gurdo i Jace. Coś się dzieje. Czyżby miał przyjść kapitan Ginyu?
そ、そっちの俺
O! Mój drugi ja! Fuck.
地獄からはるばる来てみれば、こんなのは。
じゅうなな号。
こいつのせいで地球と地獄が繋がったのは、こいつは
Musimy, musimy w końcu użyć tej kontry wybuchu.
人造人間じゅう なな号で、この 個体上のじゅうなな号と共鳴することで地獄の穴が開かれたと。
Jak zacznie używać super ataku, to...
歴史通り、この後現れた地上 のじゅうなな 号このじゅうなな号が合体し、スーパーじゅうなな号が生まれるのですが、もしこの強くなったじゅうなな号がスーパーじゅうなな号と生まれたら、ただでさえ強いスーパーじゅうなな号がとん でもない強 さに なってし ま い ます。
Jak zacznie używać kontry wybuchu, to wtedy go zaskoczymy. Dość ta, co się stało? Nic się nie stało, patrz, zaraz co się będzie z tobą działo.
ふたりのじゅうなな号を引き合わせるのは危険です。
Ja ci dam zaraz.
先にドミグラの洗脳を解かなければ。
No. Ładnie, ładnie, androidzie. No co ty myślisz, że ja się dam tak łatwo pokonać? No i pewnie pojawi nam się Super Android siedemnaście. Co mnie bardziej przeraża niż cieszy. Chociaż możliwe, że tutaj skończy się odcinek. No bo tak też, o, poszłem! Bye bye! Koniec. Zaliczone, mam nadzieję, że na wysoko. O, bardzo fajnie.
おめえはまだ本気じゃねえんだろ。
Bardzo fajnie. Powracamy do gniazda czasu. To już będzie na tyle w tym odcinku. E, następny akt, następna akcja będzie się działa już w następnym odcinku. E, także pamiętajcie, żeby zostawić tu odpowiednią łapkę pod filmikiem, skomentować odcinek. E, aha, miałem się was coś pytać, ale zapomniałem. Boże święty. Bo chodzi mi o to, że na przykład teraz, jak mam zestaw umiejętności, to mogę wybrać tylko dwa ostateczne ataki, co nie? Chyba że troszkę przeoczyłem, ale mi się wydaje, że podczas walki jest jeszcze jedna opcja, żeby wrzucić ostateczny atak. I jeżeli jest jakaś opcja, żeby to aktywować, czy coś w tym stylu, to dajcie mi znać jak, bo bym sobie tam wrzucił jeszcze jakiś ostateczny atak, bo by było fajnie, nie? No, a nie tylko sam jeden ostateczny błysk. No i to w sumie tyle z mojego zapytania, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Dziękuję bardzo za oglądnięcie. Tu się na dole wyskakuje taki e, fajny e, przycisk do subskrypcji, jak chce to kliknijcie, będziecie mogli zasubskrybować mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Trzymajcie się i do następnego odcinka, pa pa! Jeżeli ten przefantastyczny filmik na tym niesamowitym kanale Ci się spodobał, to nie zapomnij kliknąć pod spodem kciuka w górę. Jeżeli już polubiłeś ten film, to wspomóż mnie i udostępnij ten filmik na swoim Facebooku lub innym portalu społecznościowym. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam do kliknięcia w ikonkę w prawym dolnym rogu ekranu. To do usłyszenia w następnym odcinku. Trochę się tam baguje ta gra mimo wszystko, ale, ale jest naprawdę świetna. Po Xenoversie to jest moim zdaniem e, moja ulubiona z gier. Zabił, co tam się w ogóle dzieje? What the fuck is that? I ładujemy ten nasz super atak i jeszcze raz. I o oh fuck, o oh fuck, zostałem zabity przez e, Uba, który jest niesamowicie silny. Oni wszyscy są w tej chwili